Zjadam, kochani, szybko śniadanko i zabieram Was w pewne miejsce, a dowiecie się gdzie później.
Hejka kochani, właśnie wyjechaliśmy z domu i jedziemy do Krakowa. A gdzie jedziemy? Yy, jadę do fryzjera, do Sylwii Gaczorek, do salonu, ale włosy będzie mi robił Walentyn. Zapisałam się na metamorfozę. Jestem ciekawa, yy, co tam u mnie wyczaruje. Jadę pierwszy raz do tego salonu, więc jestem naprawdę bardzo ciekawa, bo oglądałam ich na internecie i widziałam, że bardzo ładnie robią włosy. Dlatego moje włosy wyglądają teraz jak wyglądają, no ale po co tu układać włosy, jak przecież jadę do fryzjera. Zabieram Was, kochani, dzisiaj ze sobą.
I wiecie co, jedynej rzeczy, której się obawiam, to strzyżenia, bo ja lubię bardzo długie włosy, ale wiem, że one są zniszczone. Nie chciałabym być obcięta na boba albo coś w tym stylu. No i mam nadzieję, że będzie ok, no ale troszkę się denerwuję, ale wiem, że jestem w dobrych rękach, także będzie super.
Skoczyliśmy właśnie po jedzonko, bo będę tam dzisiaj cały dzień i byłabym głodna, więc muszę sobie teraz coś zjeść. Mimo tego, że teraz nie jestem głodna, ale wiem, że będę później, więc sobie zjem coś pysznego. Niam, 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 wygląda przepysznie. Jest tego dużo, więc muszę się podzielić z Niunią, bo Niunia z tyłu z nami jedzie. No ale zaraz będę właśnie zajadać. My już jesteśmy na miejscu, zaraz będę wchodzić. Niunia przyszła mnie odprowadzić.
Takie lepsze ujęcie. To możesz śmiało nagrywać.
Ja już jestem po i wracam do domku. Jestem bardzo zadowolona. Później się Wam pokażę w domku. Przyjechaliśmy na jakieś jedzonko, bo jestem tak strasznie głodna, że muszę szybko coś zjeść. I wracamy do domu, do Krystianka, bo Krystianek ma gorączkę, także nie za ciekawie. Skoczyłam szybko na zakupy i uciekam za chwilkę do domku. Oczywiście nie może zabraknąć kwiatów z Biedronki. Wzięłam sobie takie goździki czerwone i dam sobie tutaj na stół. Uwielbiam kwiaty w domu. Kwiaty w domu to podstawa. Wczoraj Walentyn doradził mi jeszcze, żebym sobie zakupiła taką odżywkę do włosów. Jest to odżywka do utrzymania koloru. Także będziemy sobie testować. Mam nadzieję, że będzie spoczko. Misiu ostatnio nam coś gorączkuje od dwóch dni. No i nie wiemy, czy to ząbki, czy może jakaś infekcja. No ale zobaczymy. Jak mu nie przejdzie do jutra, to będziemy musieli jechać do lekarza na kontrolę, sprawdzić co tam. Będę miała pewnie pewność, czy to ząbki, czy może coś innego. Na razie się bawi, humor na razie jest w miarę jakiś. No ale noc jest kiepska, jesteśmy niewyspani. No ale trudno, są etapy lepsze i gorsze, damy radę. Teraz możecie zobaczyć, jak te włoski wyglądają. Jestem bardzo zadowolona. Zostały podcięte. Tutaj są z przodu takie krótsze, troszkę tak jakby pocieniowane. Mam tu takie refleksiki. Bardzo mi się podoba. W końcu czuję się dobrze w swoim kolorze. To znaczy nie w swoim, ale dobrze się czuję w tym kolorze. Ja już się, kochani, z Wami żegnam. Do następnego.